Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Niko, kolejny odcineczek z Minecrafta na moim nowym kanale i kolejny niezwykły dzień. Dlaczego niezwykły? Bo mamy już w końcu te Blaze Rody, jeśli nie widzieliście, zapraszam na poprzedni odcineczek. A dzisiaj postaramy się, pierwsze to, postaramy się, na pewno to zrobimy bynajmniej. Wejdziemy do Endu. Nie wiem, czy będziemy tam walczyć ze smokiem, czy jak, ale wejść na pewno wejdziemy. Druga sprawa, pokażę wam, co odkrył Barszcz. Bardzo ciekawą sprawę wam pokażę, co Barszcz odkrył. Kolejna sprawa, na pewno zajmiemy się zombie villagerem i go przekształcimy. I to jest jedna sprawa związana, ta sprawa jest też związana z tym, co Barszcz odkrył. I to wam na pewno pokażę w tym odcineczku. Więc nie zapomnij o subskrypcji, lajku, komentarzu. Daj znać w komentarzu, jak się podoba seryjka, daj znać pomysł, jeśli masz na jakąś seryjkę. A my lecimy do gry, bo akurat się robi ciemno, więc może jakiś zombieczek wpadnie. I co? I tyle. Cześć Barszczu. <laughs> Zapomniałem o tobie.
Czyść.
Czyść. Czekajcie. O, dobra. Zakładajmy zbrojkę, żeby nie zniknęła. Uuu, wiadro siadło. S.
Nice, nice.
Jest. Znalazłem typa. Tylko czy mi się uda go przenieść tu? To nie wiem. Kurde, ile tu ich jest. Chodź, kochany. Ty powinieneś mnie z daleka widzieć. No, jak i wszyscy inni. Zaraz siekierka mi się skończy.
Nice. Mi miecz, więc git. Trzeba name tag ogarnąć też.
Co trzeba?
Name tag ogarnąć.
Właściwie to może i się ogarnie w sumie. Ja już mam tego wieśniaka. Mam cię. <laughs> Mamy wieśniaka. <coughs> Jest wieśniaczek. Dawaj, bo ja go tu pilnuję, już się widdo robię, opie. Zacznie się zaraz palić.
Zabuduj.
No zabudowałem. Robią się? Patrzcie, co Barszczyk znalazł. Więc pokażę wam mniej więcej, co znalazł najpierw.
Spokojnie.
Grzyby. I aż tyle tych grzybów. A powiecie, skąd znalazł te grzyby? A to wam ja zaraz pokażę. Tylko będę musiał kawałek przejść, żeby to znaleźć. Więc na razie jeszcze czekamy, nie zmieniamy tego wieśnioka. Żeby nie było, że z Game Moda coś brane, nie? Dlatego chcę wam pokazać dokładnie, skąd to się wzięło. O, poteczki się robią. Dobra, jest, dawaj. Jeszcze, szybko wrzucaj. Wrzucaj.
Czekaj, marchewka złota.
Tu jest gdzieś złoto, leży też. Tu leży, w tej dużej skrzynce.
Pigment, co?
Pan Janusz się denerwuje.
Czekaj, źle to zrobione jest.
<laughs> A wiem, tak, ja wiem. A wiem, ja wszystko wiem, no.
Tak.
I rzucaj. O, rozkop gdzieś tam.
Że ci łatwiej chyba było.
Uważaj. O, dlatego uważaj.
Dobra, zginie, nie rzucaj nic. A, dobrze. Zapomniałem. Rzuciłeś już? Albo rozwal to i...
Jeszcze nie.
Ale to będzie nas jadł. <laughs>
Czekaj. Weź tu jeszcze do bloku. Nade mną. Dobra.
Ej, coś działa. <laughs>
A jak zginął. Dobra.
Robi się, robi się. Barsik się poświęcił aż.
Trzęsie się.
Trzęsie się, widzę, że go telepie. Janusz na tym. Na wykończeniu jest.
Tak.
Braki, braki. Tak jest!
O!
Cześć, Janusz. Dobra, idziemy odpalić portal, ho, i wejdziemy może do tego endu.
Smok pokonać czy nie?
Ej, możemy spróbować, ale czy nam to wyjdzie?
Czekaj.
Przygotowujemy się?
Łóżka.
Łóżka, o kurde! O, jednak chyba będzie klepa. Jednak chyba będzie klepa. Gdzie tu te strzały były? Ja będę snajper. Jesteśmy w endzie. Dokładnie jesteśmy w endzie.
A ty gdzie jesteś?
Do endu wszedłem, możesz wejść z powrotem. Wbijaj. Ej, jak wchodzisz się, schody nam niszczą, trzeba je zrobić gdzie indziej. Ej, co tak szybko mnie to wije się? Skraszowało się i ja też błęd zrobiłem, bo nie wyłączyłem sobie kreatywa, musiałem na kreatywie postawić portal, bo no nie chciał działać na tej wersji.
Nie.
Nie chce się portal uruchomić, nie chciał. Więc musiałem zrobić to po prostu na kreatywie, odpalić go i tyle. O, następny snajper. No, widziałeś? Na easy. Spojrzałeś na Endermana, lamusie! Ło.
W ciebie jeszcze rzucił.
Ło! Tak jest, wiaderko. Ja nie mam w ogóle jedzenia, wziąłem są. Shit. Jeszcze Endermany mnie klepią. Nie, to będzie szybka akcja, coś mi się wydaje. Nie mogę trafić przez nich. No dwa serca mam, kurde. Dobra, zginimy tu. <laughs> No co, nie poszło pierwsze spotkanie będzie. <clears throat> Będzie nam bardzo będzie nam zależeć w sumie na expie, nie? Z tego smoczka.
No, ja mam 49 teraz.
Ja 36. Ale jak będziemy musieli, bo musimy zeksczatować całe zbroję na 30 levelu.
Tak.
Ale w sumie to jest nic trudnego, bo to nie jest napisane, że musi być full set, tylko enchant ty po prostu. Po jednym enchancie na 30 levelu byle jaki mielo. Łóżek nie mam, ale dobra, będziemy go tak tłamsić.
Gdzie on ma ten łeb? Tu. Easy, easy smok.
O.
Tak średnio ci to wyszło łóżko.
Wiem.
<laughs> Ciekawe, gdzie będzie miał łeb, z której strony. Może udało ci się trafić. No prawie. Tak jest.
No.
Zbieraj expa.
Jeszcze sam zginąłem. To też zbieraj.
No dobra, ale...
Zginąłem.
Ale expa wpadło. To jest. Wychodzę po prostu na smoka, udało nam się pokonać, więc kolejne zadanie z książeczki zrobione.
No.
Co? Napisy końcowe? Nie do końca. Dobra, tak ma przewinąć się teraz?
Ile?
Udało mi się dotrzeć, choć mnie goni chmara tutaj świniaków, to patrzcie, gdzie jestem. Co tu jest? Zobaczcie to. Po prostu nether. Po prostu jesteśmy w netherze. Nether ucięty i dalej jest normalnie nether. I to w sumie odkrył Barszczyk. Aha, tak to ja się nie wybuduję, nie ma mowy. Dobra. Huh, udało się. Budujemy się, kopiemy się w górę. Po prostu nether tu jest. To są na kordach w sumie. Jesteśmy 600, 460 na 860. I Barszczyk szedł i szukał tych magm wcześniej? Czy to nie było z magmami związane? Czy po prostu szedł i czegoś szukał? Szedł przed siebie. O. I znalazł nether, gdzie właśnie zdobył tego grzyba, żebyśmy mogli odczarować villagera, więc beka, że tu jest jeszcze nether. Dalej normalny i kwarcu. To też do czegoś tam kwarc będzie nam potrzebny. Więc po prostu spoko, bym wam powiedział, szczerze mówiąc. Znaczy spoko, dużo nam to ułatwiło, no bo mamy już wieśniaczka, który nam pomoże. No i co, w sumie wam chciałem to pokazać. O, mnie zaraz zacznie atakować. Zbieram te złoto i ginę po prostu, żeby wrócić z powrotem do siebie.
O.
F.
No to było specjalnie, wiesz, bo już pokazałem, co odkryłeś.
Dobra.
Bo udało mi się, trochę złota właśnie zebrałem jeszcze z tych, więc elegancko, więc dzisiaj można zaliczyć odcineczek do udanych. Z tego względu, że mamy... O kurde, krów ile. Mamy portal, który nie chciał nam za bardzo działać, a już nam działa. Pokonaliśmy smoka. Możemy iść szukać elitry, bo tam też mamy zadanko. W sumie mogę tam trochę oszacować, jak to wygląda. I pokazałem w sumie, co Barsz odkrył, czyli ten nasz nether, który jest. Zbuduj farmę nether i dobra, zdobądź pełen diamentowy set, to musimy dotrzeć do końca smoka i go pokonać.
Kurde.
Zrobiliśmy to. Rama endu działa, więc super. Do portalu wymieniliśmy się, które już też działa. Teraz zdobądź elytrę, zdobądź wszystkie achievementy. Pokonaj wszystkie achievementy, więc to jest wczesna wersja, bla bla. Więc teraz zostaje nam, na to wychodzi elytra, ewentualnie pokonać wszystkie achievementy, które też będą trochę z tym zajdzie na pewno. Musimy, nie mamy redstone'a, więc będę musiał jeszcze podejść pod mob grindem, ale to już mi się wydaje poza nagrywkami, nakarmy jeszcze nasze owieczki. Przepraszam, owieczki, nasze krówki. Czego szukasz?
Ale nic, robiłem biblioteczki.
Co robisz?
Jest już 11.
A, biblioteczki, spoko, super.
To biblioteczki.
Bardzo dobrze, ale krówek mamy. Ono chyba już nie będą pod... 17 to już w zupełności 15 jest potrzebnych.
No, 3, 4 jeszcze.
A ile masz?
11.
A 11 to jest 17, dobra, nieważne. Creeper, wyjazd stąd.
Ja go nie zabiłem, bo znów wybuchł.
On tu by mógł wybuchnąć właśnie. Trochę złota zebrałem, więc fajnie. Barszczyk, ja tobie dziękuję za ten odcineczek. Ładnie się nam tutaj wszystko w sumie ułożyło. Więc barszcz w tle klepiący
I wybuchający.
i wybuchający, rozwalający pół miejsca, więc widzimy się na kolejnym odcinku.
Ja.
Na razie, cześć Barszczyk.
Dobra.
Nie zapomnij o subskrypcji, lajku i walnij w dzwona, żeby ci na bieżąco. Siema.